Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, wybraliśmy się na najbardziej bezprecedensową światową podróż w Kościele katolickim, której nikt nie mógł przewidzieć. Koronawirus spowodował wiele rozpaczy i zakłóceń dla wszystkich w taki czy inny sposób. Podczas gdy kościoły są zamknięte, a msze święte zostały zawieszone na czas nieokreślony w Stanach Zjednoczonych, prawie na całym świecie, wiele parafii wykazało się kreatywnością w kontaktach z wiernymi i umożliwieniu im uczestnictwa w życiu parafialnym, będąc w ich domach. W czasach izolacji korzystamy z okazji, aby utrzymać naszą rodzinę świętego Williama razem na modlitwie i refleksji. My w naszej parafii świętego Williama chcemy korzystać również z naszej platformy mediów społecznościowych. Dla tych parafian, którzy mają dostęp do internetu, zapraszamy do przyłączenia się do innych parafian na cotygodniową modlitwę i refleksję online. Będziemy tworzyć taką grupę modlitewną poprzez online, poprzez internet. Aby zarejestrować się, skontaktuj się z jednym z poniższych linków w języku, który najlepiej znasz, pewnie w języku polskim. Dzięki temu, co robimy razem, pomimo trudności, jakie napotykamy w czasach dystansu społecznego i obaw przed pandemią, jest to doskonały czas dla Kościoła, by ciągle trzymać się razem. Wszyscy wiemy, że w tych niepewnych czasach, w jakich przyszło nam żyć, możemy polegać na naszej wierze, nadziei i miłości. Ponieważ wiara jest zaufaniem i oparciem się na Bogu. Nadzieja jest oczekiwaniem tego, co Bóg nam przygotował dla naszego dobra. A miłość jest nieograniczoną życzliwością, otwarciem się na innych i ona płynie pierwsza i przede wszystkim od Boga.
Możemy być fizycznie oddzieleni, ale nasza społeczność parafialna pozostaje silna. Mamy nadzieję, że dołączysz do nas. Ponadto od samego początku mamy zespół wolontariuszy z parafii świętego Williama, którzy dzwonią do naszych parafian, aby sprawdzić, czy możemy w czymś pomóc i czy nikt nie pozostał sam. Proszę nie interpretować tego połączenia jako oszustwa. Po prostu tęsknimy za wami i przez to nagranie oraz inne kontakty chcemy, byście nie czuli się osamotnieni. Jeżeli ktoś z Państwa ma internet i chce należeć raz w tygodniu do takiej grupy modlitewnej, proszę, pod tym nagraniem jest specjalny kontakt w języku polskim, czy hiszpańskim, czy angielskim, jaki język nam odpowiada. Zarejestrować się w ten sposób. Będziemy tworzyć nasze grupy parafialne modlitewne w języku angielskim, hiszpańskim i polskim. Szczęść Boże!